Chwyć za przekąskę, bo to wtorkowy flesz. Niedawno na rynek trafiły potężne karty graficzne dla graczy RTX 4090. Karty te wykorzystują nowe wtyczki zasilania PCIe Gen 5 i jak donoszą użytkownicy 4090, duży pobór energii karty może spowodować uszkodzenie tego właśnie złącza. Jeden z graczy udokumentował już, jak złącze jego karty spaliło się podczas gry w Red Dead Redemption 2. Gracz ten zapowiedział, że skorzysta z gwarancji, a w międzyczasie można tylko czekać, by zobaczyć, jak powszechnym będzie to zjawisko.
Everything can change.
Przez 12 lat czekaliśmy na kolejną odsłonę serii Victoria i właśnie się doczekaliśmy. Pierwsze recenzje zdają się być bardzo pozytywne. Gra, jak twierdzą recenzenci, nie jest zbyt przełomowa, ale bardzo dobrze wywiązuje się z pokładanych z nią oczekiwań. Zainteresowani złożonością i rozbudowanymi mechanikami ekonomicznymi Victorię znajdą już na Steamie.
Song of Nunu, it's a single
W ostatnich latach Riot Games zapowiedziało sporo gier rozgrywających się w tym samym uniwersum co League of Legends. Część z nich zalicza jednak obsuwy czasowe. W tym roku mieliśmy zagrać w Convergence oraz Song of Nunu, jednak zamiast słuchać pieśni Nunu możemy co najwyżej usłyszeć informacje o przełożeniu daty premiery na rok 2023.
frozen land.
The Freljord.
Twórcy serii Dishonored opublikowali kolejny trailer swojej nadchodzącej gry, Redfall. Głównie są to zarzuty wobec komiksowości samych postaci. To, czy grze uda się powtórzyć sukces kultowego Dishonored, dowiemy się w 2023 roku. Mount & Blade 2 Bannerlord po 6 latach w Early Accessie w końcu z niego wychodzi. Sama aktualizacja 1.0 nie zawiera zbyt wielu nowości, ale konsolowy debiut gry może ucieszyć wielu fanów, a tych, którzy nie posiadają jeszcze kopii, może zainteresować odbywająca się właśnie przecena na gry serii, zarówno na PC i konsole. Twórcy znanego i lubianego survivalu o wampirach, i nie chodzi o Vampire Survivors, lecz o V Rising, zaplanowali na Halloween sporo atrakcji. Po pierwsze, ich gra przez nadchodzące parę dni będzie darmowa, by każdy mógł dać jej szansę, a oprócz tego na graczy czeka halloweenowe DLC. Oprócz tego aktualizacja z nową zawartością i fakt, że sama gra zostaje dodana do usług Nvidia Cloud. Czy tego chcemy, czy też nie, to koniec newsów na dzisiaj.